Siemano, jak się nazywasz, skąd jesteś i jakie masz pytanie?
Halo, dzień dobry, dzień dobry, ja jestem z Warszawy, Michał Kowalewski i ja mam Kadiusza przede wszystkim najpierw.
Słuchamy.
Arku, na trailerze mówiłeś, że wszystko z tobą jest okej, a ja sprawdzałem twoje dostrzegłem, że tam są jakieś mankamenty. Czy na pewno uważasz, że wszystko jest okej?
Na ten moment wszystko jest okej, tak. Robiłem morfologię nawet przedwczoraj.
Kłamiesz. Kłamiesz czy nie?
Ale ja mogę udostępnić swoje wyniki swojej morfologii na przykład. Nie ma to dla mnie problemu. Wszystko jest okej.
Ale ja mam twoje wyniki morfologii.
Bardzo się cieszę.
I z nich mogę potwierdzić, że wiem, że jesteś zdrowy, bo tak naprawdę tylko boxdel chory jest na otyłość. <laughs> A z tej strony Ludwiczek z kanału Top Top News, siema.
Ludwiczku, przyganiał kocioł garnkowi, kurwa.
<laughs>
<laughs>
No fajnie, że masz dystans, nie?
Dobra.
No jasne.
<laughs> Arku, słuchaj, ja mam do ciebie pytanie.
No.
Kiedy poznamy twojego tatę?
Nie, mój tata jest zwykłą, skromną osobą, która nie pokazuje się w żadnych mediach ani w internecie, także.
A to nie myślał o tym, żeby...
A czy możecie go zobaczyć? Mam z nim jakieś zdjęcie na Instagramie po poprzedniej wygranej walce. Możecie zobaczyć, jak wygląda. Jest bardzo do mnie podobny, ale nie, to nie jest jego klimat.
No nie, zdecydowanie to nie jest swój klimat.
A nie myślałeś, żeby zrobić walkę z ojcem Mateusza i ojcem Mateuszem? <laughs>
<laughs> Czego się posmarkałem aż, kurwa. Nie, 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 nie myślałem o tym.
Nie? <laughs> Ty, a boxdel, a może twój tata, co?
Nie, no mój nie chciałby chyba.
Nie?
Chyba nie.
Ej, chłopaki, bo oglądam tego Cage'a i straszna stypa, weźcie coś zróbcie.
Typa w chuj.
Nie wiem, boxdel, pokaż dupę coś.
<laughs>
Bo zaraz ja na FaceTime zadzwonię, dupę pokażę, żeby coś się wydarzyło.
Przynieś wody lepiej, ej, przynieś lepiej wody.
Można przy...
Że przynieś wody!
Bo się kończy, pokończy się już.
<laughs>
Ale co ja mam zrobić, serio? Fiuta wyciągnąć na wierzch.
Ej, bo pizka mi przyszła. <laughs> Muszę spierdalać, bo pizka mi przyszła, chłopaki.
Znowu jakiś zjaranie.
Nie, to jest Ludwiczek, ten taki mały dziennikarz z Fejmu, nie wiem, czy go widziałeś.
Jaki mały!
No ten taki malutki, mega mały, niziuty.
No, chyba się pogniewamy.
Nie.
Znaczy, czy mały mówisz o wzrost, nie o wagę, nie?
Musisz mi
Ta.
Bo wagowo to jest akurat w wadze ciężkiej.
pokazać teraz na konferencji, bo ciekawy jestem.
Mały, wielki człowiek.
O.
Trzecie piętro.
Szerszy niż wyższy, nie będę ukrywał.
<laughs> Szerszy niż wyższy?
Tak, nie boję się tego kurwa powiedzieć, nie boję się.
Ale jesteś lekarzem. Ale jesteś lekarzem.
No tak, kozak w necie
Ginekologiem.
Ale jest wykształcony, doktor Michał Kowalewski.
pis na świecie, no.
<laughs>
Tylko mi, błagam cię, nie badaj mi prostaty przy następnym wywiadzie, dobra?
<laughs> A to... No dobrze. <laughs>
Kolejny boomer.
No, naprawdę zachęciłeś, ale przez chwilę mówię, no dobrze.
<laughs>
Dobra, bo mi serio pizka przyszła.
To trzymaj się.
Smacznego.
No, a jak głodny pies jest?
To kurwa nie.
Cześć, cześć. Panowie, wydaje mi się, że możemy przejść do
Boże, co tu się dzieje?